Witam Was, kochani, na kolejnej wyprawie. Dzisiaj jesteśmy, w sumie znajdujemy się w opuszczonej wiosce. Dzisiaj pokażę Wam, jak mieszkali ludzie i jaki dobytek zostawili po sobie. Smutno jest patrzeć na to, że aż tyle tego jest, bo to jest po prostu wioska. Dom przy domu, gdzie po prostu wszystko umarło, wszystko zamarło. Także zapraszam Was serdecznie na mój kolejny odcinek. Do domu. Przez okno. Dobrze. Drzwi. Tu bodajże była łazienka. Niestety już mało co z niej zostało. Tu jeszcze meble. Ale i te stare farby. Tym starym wałkiem jeszcze. Tu drzwi wywalone. Bodajże dziecięcy był pokój. Wielkie, przestronne okna. Tu chyba był piec kaflowy, ale już nic z niego nie zostało. Zobaczcie, kochani. Wieś widmo. Tam są, tam jest już kolejny dom, do którego pójdziemy. Także oprowadzę Was tutaj. Pokażę Wam moimi oczami, jak to wygląda.
Przejdziemy teraz bodajże do stajni. Jak zwał, tak zwał, bardzo niskie tutaj są pomieszczenia. Jeszcze szczotki, dziecięce gumaczki, laczuszki, damskie kozaczki, ale najlepsze. Tutaj były pewnie zwierzątka. Idziemy teraz po schodach. Tak. I tu jest poddasze. Olbrzymie, duży teren. No i tak, idziemy teraz do następnego domu. Robiłem taki mały rekonesans, co mogę wam pokazać, żeby was nie zanudzić. I wyobraźcie sobie, że tamten dom jest sztos. Pokażę wam jeszcze z mojej perspektywy, jak wygląda ta wioska. Jest naprawdę, no, przykry widok, no. Wszystko tutaj marnieje. Spójrzcie. Tu co widzicie, nie wiem, czy to widać na kamerze, bo teraz mi bardzo słońce świeci. Tam jest jeden dom, tam jest drugi, tam jest trzeci, tam jest czwarty, a my idziemy teraz do tego jeszcze. Także nie będę wyłączał, robił urywków, tylko pokażę wam, jak jest wejście i w ogóle. No już zbliżamy się do płotów, więc włączam perspektywę.
Jesteśmy, widzimy płot i widzimy następny dom, ale my wejdziemy sobie od tej strony. Czy nie da rady? To już pozarastało, ale da radę wejść. O, jesteśmy. Wezmę latarkę tylko. O, bo tam jest dosyć ciemno. Kurczę, nie wziąłem latarki, ale faza. Dobrze. Zrobimy tak. Dobra. Spróbujemy bez. Uff, teraz wracać się do samochodu. Patrzcie. No, trzeba. Chodzimy. Ale creepy miejsce. Wszystko tam jeszcze są. Wyjdziemy jeszcze tutaj. Przez tą ciemną tą. O. Lodóweczka. Firanki. Ludzie kiedyś tak właśnie robili. Sztuczna cegiełka. Tylko taka tapeta i koniec. Było ładnie. No tutaj jest wanna. W części kibelka. Drzwi już nie działają. Te stare wersaleczki. Nie wiem, cały czas wydaje mi się, że coś słyszę. Ale zobaczcie. Żaluzje, firanki jeszcze.
Tutaj szkoda, że nie mogę wam pokazać. To wygląda tak jak drzwi. Uuu, schowane drzwi były, tu jeszcze jest jeden pokój. Ale tak, tak schowane, że nawet jak świeciłem latarką wcześniej tutaj, bo byłem, to nie widziałem. Niesamowite. Idziemy teraz tutaj. Jest jeszcze na górę wejście. Pokażę wam. Ludzie wychodząc, zobaczcie jaki patent. Mieli w, z, od razu z domu wychodzili tutaj, karmili zwierzęta, koryta. Tutaj drzwi. Tu bodajże szambo. Idziemy na górę. Żeby was tutaj nie zanudzić. Tak patrzyłem, czy piwnicy tutaj nie ma, ale nigdzie tego nie widać. Tutaj nie chcę wchodzić, bo siano leży. Słoma tam. Ale nie widzę wtedy dziur. Wiecie, o co chodzi. Więc nie chcę ryzykować. <clears throat> Tutaj wejdziemy, zobaczymy. O. Zdjęcie z pierwszej Komunii Świętej. Który to rok? Nie jest napisane. A powinno być. Ale nigdzie nie widać. Dobrze. Ogólnie zrobione takie drewniane a la kafle. Tyle. Dobrze.